Really timing his shots nicely.
Na pewno nogi będziemy okopywać, bo...
Tempo, very accurate, finding. Whoa!
No właśnie, bo to jest, to jest nasza siła. Bo to nie ma co...
A lot of times, those shots to the head, not, not this time. This guy's making sure nothing lands.
Well, so
Wow! Piękna kombinacja teraz.
back to the feet.
Tak jest.
This fight's gonna be over.
No dawaj, dawaj, wstawaj, bo ja tutaj chcę cię, jak mam cię znokautować, to właśnie tym kopnięciem. Wstawaj, gościu. Witam was serdecznie, moi widzowie. Ja jestem PRAKERO i zapraszam już na siedemnasty odcinek z naszej serii w grze U F C cztery. W poprzednim odcinku niestety straciliśmy pas. E, mamy jedną porażkę na koncie i spadliśmy na, w rankingu na pozycję numer trzy. E, no, była to porażka taka z mojej winy, to nie było tak, że przeciwnik miał jakąś ogromną przewagę, po prostu w parterze mnie zdominował i zmieniłem pozycję nie na tą, co chciałem przez pomyłkę i już nie było z niej ucieczki, także to już jest historia. E, tutaj będziemy chcieli odzyskać ten pas, mam nadzieję, że jak najszybciej dostaniemy na to szansę. Mm, I teraz tak, e, no cóż, wejdę sobie w takim razie w ofertę walki. No i oczywiście przez tą przegraną też, e, nie udało mi się tej premii do kontraktu zdobyć, tak, bo musiał, musiałem wygrać. E, dobra, Stipe Miocic, jest to pozycja numer dwa. Mamy pozycję, możliwość zawalczenia z kimś wyżej. Sprawdźmy to. Gorzej jak trafimy kogoś gorszego, bo też tak się zdarza. Ja bym chciał z jakimś wyżej, o, Struve, pozycja numer pięć, ale z nim jeszcze chyba nie walczyłem. No ale on jest niżej w rankingu, więc ja sobie chcę wziąć kogoś, kto jest wyżej. Mam nadzieję, że trafimy kogoś wyżej. Dobra, Ngannou, no tak mniej więcej. Czyli najwyżej był Miocic, no trudno. Czyli z Francisem Ngannou będziemy tutaj się odbudowywać w tym pojedynku po utracie pasa. Wagi ciężkie w U F C. Także okej. Dużo pracy przed nami, bo nam statystyki się poobniżały, więc będzie trzeba tutaj na treningu się po, yy, postarać bardziej. Tutaj mamy od trenera. Hej Marcin, po tym co się, yy, co działo się ostatnio, powinniśmy chyba bardziej ukie-, ukierunkować nasz obóz treningowy, a to oznacza obejrzenie nagrań z walki, które stoczył Ngannou i analizę jego mocnych i słabych stron. No oczywiście, że tak. Sprawdzimy sobie tutaj, e, informacje o nim, jak już mamy pokazane. Dobra, jak już patrzę, to, to przejdźmy. Wiadomo, bokser. Tutaj ruchy w pozycji górnej, sierpowe ma na maksa, cepy na maksa, podbródkowy przednią ręką na maksa, cios przednią ręką z góry prawej na maksa. Okej, ale to są takie informacje tutaj o nim, które ja będę wiedział. E, ja sobie ten trening tutaj oczywiście sześciotygodniowy zrobię sam, a my zobaczymy się tuż przed samą walką, także do zobaczenia za chwileczkę. Trening zakończyliśmy, więc możemy sobie przejść do ewolucji zawodnika, bo po ostatniej porażce trochę nam się te statystyki obniżyły, szczególnie jeżeli chodzi o wytrzymałość. E, no i tutaj muszę niestety wydać te punkty, bo No to jest nasza podstawa, tak? To jest nasza baza, więc to musi być. Mamy pracę nóg obniżoną i celność, tylko tu potrzebuję osiemnastu punktów jeszcze do tego. A tylu nie mam. I tutaj jeszcze to w sumie dwadzieścia jeden punktów ewolucji nam potrzeba, żebyśmy wrócili do punktu wyjścia. No niestety na tym treningu, znaczy na, w tym, na tym obozie treningowym tak naprawdę jedyne co tutaj mi się udało podnieść, to trochę te kopnięcie pytajnikowe nam się podniosło, jeżeli chodzi o tam jakiś postęp, a tak to te punkty, które zdobyliśmy, to musiałem wydać na powrót do punktu wyjścia, tak? Także przechodzimy do walki z Francisem Ngannou. Jest to nasza pierwsza, pierwsza e, próba powrotu na szczyt po porażce, więc zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Ja postaram się tą walkę zakończyć jak najszybciej, żeby wrócić bez żadnych urazów, bez żadnych problemów, ale wiecie, tak się walczy, jak przeciwnik pozwala, także nie wiadomo, jak tam Ngannou będzie nas chciał zaskoczyć. Ja postaram się ze wszystkich sił skończyć go najlepiej przez knockout, bo to będzie najlepsze, najlepszy powrót dla nas, który spowoduje, że też może dostaniemy walkę o pas po tym pojedynku.
All right, coming up next, it's a U F C heavyweight showdown.
Także widzicie, my mamy trzecie, trze-, jesteśmy trzeci w rankingu, Ngannou jest czwarty. Myślę, że sobie przejdziemy od razu do tego pojedynku, żeby tutaj nie przedłużać i nie tracić waszego cennego czasu. Wiemy na pewno, że musimy uważać na ciosy sierpowe i podbródkowe. Ciosy rękami to jest siła Ngannou, więc unikać tych ciosów,
So he lost the championship fight earlier this year by knockout. So the goal tonight is to find a way back into the championship mix. He was the number one contender, and now he's a little bit out of sight, out of mind.
e, tych jego ciosów nogami, znaczy rękami, przepraszam.
So mentally, where is he? His chin was tested. It didn't hold up. He felt like that was just one result. He's not making too much of it. Tonight, though, a huge bounce-back opportunity for him to prove to the world, to U F C President Dana White, to the matchmakers and everybody else that he can still contend for the belt in this division.
Ach, prawie weszło, prawie weszło.
Oh, nice connection with that punch. It's one thing to have an edge and reach.
Dobra, dwa podbródkowe weszło, ale nie ma co się mierzyć z Ngannou na podbródkowe.
It's another to take advantage. Nicely done. Really timing his shots nicely.
Na pewno nogi będziemy okopywać, bo...
Good tempo, very accurate, finding... Whoa!
No właśnie, bo to jest, to jest nasza siła.
Dude's hurt. Serve him up. Go get him. Right hand punch in the clinch.
Well, the leg kicks have been a big storyline in this one, and there's another one. So he continues to slow his opponent down, and nice poker face on the other side. I'm not sure how many more he can take.
Dobra.
He won't be able to take many more. Think about Edson Barboza, how he lands those beautiful leg kicks, no wind-up, so fast.
Dobra, nie weszło te kopnięcie, ale mamy jeszcze drugie. To też nie weszło.
Eventually, guys get stopped taking too many.
Wow.
This seems to be the path that he is wanting to take tonight in this fight.
Nogi. Bo on ręce ma mocne, to musimy go okopywać nogami.
Well, he misses with the left punch there. Oh, collar tie.
Nice.
Dobra, uciekamy z tego klinczu.
Big right hand.
Piękny podbródkowy.
They're certainly getting after it early.
He's mixing up his target.
Piękna kombinacja.
He's throwing kicks, he's throwing punches.
Dwa lewe prosty, prawy prosty i kopnięcie na nogę.
You got him.
Good series of strikes by him there.
Great job of mixing it up, staying active, keeping busy, doing great work.
Piękny lewy podbródkowy.
Oh, combination lands, and it seemed like almost every...
Dwa podbródkowe weszły, pięknie.
So accurate when he decides to attack. It is a sight to behold. Look at him for that kick.
Piękne teraz kopnięcie. Tylko wiecie, to jest takie, one do chwilę trwa, nie?
Barely missed right here in the inside.
Więc trzeba w odpowiednim momencie. Wow! Właśnie.
Now his opponent's really on the ropes.
Nie, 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 panie.
His opponent's on Street. He's hurt so bad. I don't know what he's gonna do to stay in this fight.
Ale teraz by cep wszedł i byłoby po walce.
Oh, straight right.
Spokojnie, spokojnie, Różal.
I mean, he's cutting him down the side.
Musimy teraz skutecznie okopywać jego nogę.
He's really working over that lead leg with those beautiful leg kicks.
Tylko unikać tych ciosów.
Oh, huge left hand from Francis Ngannou.
No, piękny podbródkowy.
Every time he loads up and extends, you feel like the fight might be ending.
Yeah, absolutely. In the
Ło, piękny lewy, lewe kopnięcie i teraz kolejny, ale to już nie doszło.
All right, he closes the distance, gets the single collar tie.
Dobra, jeden podbródkowy wszedł. Tutaj Ngannou jest już obity lekko.
Well, D C, headgear's not allowed, but he has raised the hands, and he's doing a nice job protecting the dome.
Nie no, my musimy te nogi mu okopywać, bo to nie ma co.
he's doing a great job of blocking his head. A lot of times, shots to the head. Not, not this time. This guy's making sure nothing lands.
Well, so
Wow! Piękna kombinacja teraz
back to the feet.
tych sierpowych. O, tylko uwaga, bo on tymi sierpowymi to nas szybciej zajedzie niż my jego.
That one was strong.
Nie spodziewał się zupełnie Ngannou tych ciosów. Myślał, że tutaj, wiecie, będę go okopywał, a tutaj się...
Lower jaw now starting to show signs of swelling. Oh, and just
Wow! Ale piękny powrót Marcina Różala Różalskiego.
yeah, that right there is a high-level knockout, ladies and gentlemen.
Po porażce przez nokaut wraca, <laughs> przez wygraną przez nokaut.
Crowd absolutely loving it. Just a perfect shot to end the fight.
Zobaczcie, jaki, jaki to wszystko jest przewrotne.
Landed flush. I'm not even sure his opponent saw it coming. So a huge, huge win for that young fighter here tonight. All right, D C, tonight, but we're gonna get you some highlights from this one.
Wracamy na szczyt, moi drodzy. To był piękny, o jak go wygięło, zobaczcie, piękny, prawe okrężne
This was a fight that had it all, and money
Best performance to date in the biggest moment.
kopnięcie tutaj. Zobaczcie, ile krwi z niego wyleciało.
In the biggest moment, you gotta show up.
Wow, wygięło go nieźle.
And that's exactly what he did tonight.
Dosłownie ścięłem go jak drzewo, a raczej Różal to zrobił.
Every bit of his skill to get the job.
Potrzebowaliśmy tego zwycięstwa.
All right, we go back inside the octagon to the veteran voice once more.
Brawo, Różal, brawo.
He is Bruce Buffer.
Teraz czekam na walkę o tytuł, bo chcemy wrócić tam, gdzie nasze miejsce.
Ladies and gentlemen, referee Herb Dean has called a stop to this contest at three minutes, twenty-three seconds of the very first round.
Wow, pierwsza, pierwsza runda i taki piękny.
Declaring the winner,
Well, we congratulate him on a huge knockout
Razor.
Nie było to łatwe, bo też byliśmy sami blisko tego, żebyśmy przegrali przez nokaut, no ale trzeba ryzykować.
here tonight. He'll probably keep that smile while he's sleeping tonight after what he was able to do.
He's gonna be smiling for a really long time.
Tak jest.
When you get a knockout like that, not Only do you get the win, you also walk away with a fifty thousand dollar bonus check.
Ło, wróciliśmy, prawie wróciliśmy. Jeszcze musimy odzyskać nasz, nasz pas, na który zasługujemy. Tak się cieszy właśnie Marcin Różal Różalski, a teraz przejdźmy sobie dalej. Okej, no tu, tu ciągle mam informację, że ta długość kariery cały czas się nam obniża w dół. Także no, jeszcze zanim ta kariera dobiegnie końca, chciałbym ten pas odzyskać. Szkoda, że ta porażka nas cofnęła tak tutaj w karierze, no ale tak się zdarza. Pięknie, tutaj zobaczcie, cała stopa weszła mu na, na, na twarz. Jeszcze raz to samo uderzenie, to juk pierdzielną. Ło, długo się będzie budził Ngannou po tym uderzeniu, długo, długo. A my długo się będziemy cieszyć. Dobrze, dobrze, fajnie, że się udało wrócić. To jest bardzo ważne dla zawodnika, żeby po ciężkim nokaucie wrócić do walki i odzyskać pewność siebie. Dobrze, dobrze, jestem bardzo ciekaw, czy dostaniemy szansę na walkę o tytuł, czy będziemy musieli jeszcze troszeczkę tutaj powalczyć o swoje. Zaraz zobaczymy. sto dni do następnej oferty, tutaj już połowa paska jest na czerwono, więc dużo tej kariery nam nie zostało. Um, no dobra, ja sobie przejdę do oferty walki, bo jestem bardzo ciekaw, co nam tutaj włodarze U F C zapodali. Czy będziemy mieli walkę o tytuł, czy walkę kolejną w rankingu. No proszę. No to będziemy mieli rewanż z Curtisem Blaydesem. Przegraliśmy z nim przez, przez knockout, przez ten mój głupi błąd w parterze. Tym razem nie dopuszczę do tego, żeby nas sprowadził do parteru. Będę chciał go wykończyć w stójce i zaakceptujemy ten pojedynek. Mamy sześć tygodni, żeby się przygotować porządnie do tego, do tej walki o tytuł, bo ja chcę ten pas odebrać, on ma tutaj wrócić do mnie, a nie siedzieć u niego. Także my widzimy się za momencik, jak tylko skończę ten trening i spuszczamy łomot Bladesowi, nie ma co. Także za momencik wracam. Zakończyłem trening tutaj, y, sześciotygodniowy obóz treningowy przed walką z Curtisem Blaydesem. Będziemy mieli szansę odebrać mu pas, który nam zabrał. Yy, mam jeszcze trochę punktów do rozdania, jeżeli chodzi o punkty ewolucji zawodnika, więc sobie tutaj wejdziemy. Yy, czekajcie, tak. Yy, czy ja tutaj, tutaj miałem poprawione już? Tak, tutaj musimy trochę wrócić do tego, co było, więc musiałem trochę punktów tutaj wsadzić z powrotem z tych, co straciłem. No i tak, dobra, celność sobie tutaj już mamy na maksa. Jeżeli chodzi o resztę, to jeszcze nie, ale ważne, że celność, praca nóg na maksa, tu grappling, ofensywa przy poddaniach. Dobra, niech to wróci do punktu wyjścia.
Mm, wytrzymałość jest, jest. A właśnie, jeżeli chodzi o ruchy, to teraz mam takie coś. Zaraz wam pokażę, bo e, kopnięcie pytajnikowe wbiliśmy na pięć gwiazdek, więc teraz jeżeli uda mi się znokautować tym kopnięciem dwa razy kogoś, to dostanę sto punktów ewolucji, więc będę polował na to, żeby tym kopnięciem znokautować dwóch kolejnych rywali, których dostanę, żeby to, to jest właśnie popisowy ruch na tą chwilę. I tym, tak jak mówię, będę chciał znokautować, ale teraz przejdźmy sobie do pojedynku już, bo się nie mogę doczekać rewanżu z tym panem, który kurde nam odebrał ten pas mistrzowski, a teraz ja mu odbiorę i to mu odbiorę, mam nadzieję, że bardzo szybko, chociaż tak na, najlepiej to może być i piąta runda, bylebym wygrał. I na pewno musimy unikać zapasów, to jest w ogóle bez gadania, więc jeżeli będę miał możliwość, powiedzmy, że go ogłuszę i powalę czy coś, to się od razu na niego rzucam i sp-, i próbuję go znokautować i nie czekam, bo to będzie dla niego tutaj, wiecie.
All right, coming up next, a matchup to determine the baddest man on the planet. The U F C heavyweight title is on the line.
Uwaga, znaczy, że w sensie chodzi mi o to, że on, jeżeli nas prowadzi do parteru, to znowu może być taka sytuacja jak poprzednio, że przegramy. A teraz zobaczmy, pojedynek mistrzowski, wracamy na szczyt, mam nadzieję, że wygramy, ale ja to wiem, że musimy to wygrać.
Well, for a long time, he's been mentioned with the baddest man on the planet. For a long time, though, the title fight eluded him. Not anymore. Here he is, the number one heavyweight contender, finally making this walk and cracking a smile. He's waited a long time for this. He's not expecting a twenty-five minute war. He believes he has the power and the skills to get this thing done quickly.
Tylko jedna przegrana, no właśnie, z tym panem przegrana, którą mamy tutaj. Tylko z tym panem przegraliśmy i to tak na własne życzenie trochę, oddając mu plecy niepotrzebnie, no ale wiadomo. Popeł-, czasem jest tak, że popełnisz tylko jeden błąd i przeciwnik go niestety brutalnie wykorzysta. A teraz nasz przeciwnik.
Well, a lot of people think it's the most significant title in combat sports. No argument from me. Baddest man on the planet, U F C heavyweight champion. There he is in the flesh. What an absolute monster. What a title reign it has been. But a serious challenge in front of him here tonight. When this man became the heavyweight champion, a lot of people thought that this challenger was the one who would wrest the belt away. Now the fight is here. We'll find out a new champion or if this man continues one of the greatest heavyweight legacies the octagon has ever seen.
O, no właśnie, zapaśnik, zapaśnik. Ale ma brodę skubany. Brodę ma kurde niezłą. Szczena taka, jak dwa samochody. To i broda musi być, nie? Dobra. Wyszedł pan Blady, zapaśnik. Pewny siebie. No dobrze, my też jesteśmy pewni siebie. Na pewno ci tak nie oddamy tego pojedynku.
Our tale of the tape for this heavyweight championship fight.
Zobaczcie, kurde, no ten pas powinien być na, na moim ramieniu, na, na ramieniu Marcina Różalskiego, a nie tego pana, ale on ma dziesięć centymetrów większy zasięg, dwadzieścia kilo więcej waży, pięć centymetrów jest wyższy, ale też dwanaście lat starszy, więc
Blaydes is twelve years his senior. He weighed in at two hundred sixty-five pounds. He will have a four-inch reach advantage. All right, now to get it started, here's Bruce Buffer.
Ladies and gentlemen, this is the main event of The evening.
może to będzie przemawiało na naszą korzyść w tym pojedynku.
And when the action begins, our referee in charge of the octagon is Herb Dean. And now, this is the moment U F C fans around the world have been waiting for. Live from the sold-out Madison Square Garden Arena in New York.
Madison Square Garden. Czyli też, też w tej samej arenie, w której walczyliśmy, co przegrałem. No.
It's time! Five rounds for the undisputed U F C Heavyweight Championship of the World.
Właśnie to jest czas.
Introducing first, fighting out of the blue corner. This man is a kickboxer, holding a professional record of twenty-seven wins, one loss. He stands six feet two inches tall, weighing in at two hundred twenty pounds.
Ach, ta jedna porażka, no.
Fighting out of Warsaw, Poland, presenting the challenger, Razor.
Marcin Różal Różalski, tak jest. Po tym pojedynku to on będzie miał ręce w górze i on będzie ten pas miał na pasie. Także zobaczycie, ja się łatwo nie poddam.
twenty-two wins, five losses, and one no contest. He stands six feet four inches tall, weighing in at two hundred sixty-five pounds.
No, po tej walce będziesz miał dwadzieścia dwa sześć zero, a nie dwadzieścia dwa pięć zero.
Fighting out of Chicago, Illinois, presenting the reigning, defending, undisputed U F C Heavyweight Champion of the World, Curtis Razor Blaydes.
Dobrze, zaczyna się pojedynek mistrzowski.
All right, your instructions in the dressing room. Protect yourself at all times. Follow my instructions. We will have a clean fight. Touch gloves. Let's make it official.
<laughs> Nie ma tutaj e, <laughs> dotykania się rękawicami. Tutaj jedyne, czego dotknie moja rękawica, to jego głowa, ewentualnie wątroba. Dawaj, jest żółwik, jest różal, tak jest. Zaczynamy, panie Marcinie.
All right, so here we go. This highly anticipated fight is now underway.
Idziemy po nasze.
Looks like a classic matchup of striker versus grappler. Am I simplifying things too much?
In this instance, you aren't, because this is what got these two men to the show.
Right.
One guy is known for his diverse attack on the feet. The other guy is known for his ability to drag the fight to the mat and put his opponents in danger from the very start of the grappling exchanges.
Chodź tutaj, gościu. Chodź, chodź. No.
Well, you see him land the jab there. He's got the reach advantage. You might as well use it.
No nie, już, już się zaczyna.
Great single take.
No trudno. Łokno zrzucił, skubany.
A takedown.
Doesn't feel to be able to roll into that.
It does not mean.
Ale skubaniec teraz. Dobra, przytoczenia w zapasach nam weszły na poziom teraz drugi.
He's having his way with him here.
Czekajcie, bo tutaj znowu Ja chcę się podnieść. Różal, wstawaj. Jakiś żart to jest. Nie no, on, nas, on nie chce nas puścić, skubaniec, a ja nie mam już kondycji. Więc jedyne, co mogę robić w tym momencie, to próbować wstać. Dobra.
All right, so he's sort of turtled up here. Not great body language. Perhaps he's trying to bait him in a little bit.
Dobra, wstajemy, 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 tak jest.
Fighters back to their feet here. All right, he closes the distance.
Nie, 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 uciekaj z klinczu, uciekaj, Różal. My musimy tutaj punktować.
Good.
They're certainly getting after it early.
Look at him chopping the wood. Chop the wood.
Wow, ale teraz, kurde, minęła się moja noga z jego głową.
Ooh, that uppercut landed for him.
Ajajaj. Chodź tutaj, gościu.
Trying to kick the leg out. Oh, a little single collar tie there.
Dobra. No nie, no znowu daje się sprowadzić.
Hey!
No póki co przegrywamy ten pojedynek.
Pretty lack of effort, but finally that shot was good enough to get his
Póki co tak niestety, ale tak, tak to wygląda.
John, I could have watched this guy shoot takedown attempts without securing one. It's all
Dobra, ja wstaję, ja nie będę tutaj się z nim turlał. Chodź tutaj.
feel good for him to finally get it done.
Dobra, kombinacje.
Now what does he do?
I okopywanie nóg tutaj.
clean left punch followed by the right.
Dawaj, Różal, musimy punktować, nie będziemy tutaj się...
Big, powerful punch lands. Now he gets back to range.
And a nice job at least staying up.
Dobra, udało mi się teraz uciec z tego klinczu.
So just over twenty total strikes have landed for the heavyweight Curtis Blaydes.
Ło.
Dig and kick.
Tak jest.
This fight's gonna be over.
No dawaj, dawaj, wstawaj, bo ja tutaj chcę cię, jak mam cię znokautować, to właśnie tym kopnięciem. Wstawaj, gościu.
I thought he was going low, and now he's got him hurt very
Kurde, znowu nas sprowadza, ale pięknie go tutaj powaliliśmy.
For the canvas, and lands another takedown.
Ja spróbuję się tu podnieść, tak jest, wstajemy.
landed another takedown, and he's doing it over and over again. What I am a massive fan of is his cardio.
Musimy uważać, bo jak będziemy mieli małą kondycję, a nas sprowadzi, to wiecie.
Over and over as he hits these takedown attempts.
Dobra.
Pretty good strike there, but not a ton of meat on the bone.
Chodź tutaj, chodź, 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 chodź.
Kinda looks like me at the Boca Raton Boxing District.
<laughs> He's used everything he could early in the fight, and now he's just in survival mode.
Chodź tutaj, gościu.
Man, is he timing his shots well here tonight, B C.
Piękne dwa podbródkowe.
It's hard to recall him being this active.
Tutaj, wiecie, ja będę proste środki stosował tutaj, także...
Sharp, and not accurate.
Wow, musimy uważać. Wow! Tak jest, kurde! Pięknie!
Yeah, that right there is a high-level knockout, ladies and gentlemen.
Pięknie! I to jeszcze tym naszym popisowym ciosem odłączyliśmy Blaydesa i odzyskujemy nasz tytuł w końcu.
Crowd absolutely loving it. Landed flush. I'm not even sure his opponent saw it coming.
Pięknie, Marcin Różal Różalski.
So a huge, huge win for that young fighter here tonight.
To było po prostu piękne.
Nie trzeba nic mówić, popatrzcie na to.
Ends up a knockout, but this was
Ło, jeszcze się nadział na ten cios, bo chciał zrobić unik, bo dostał lewe, lewego prostego i tutaj te prawe pytajnikowe kopnięcie, którego nauczyliśmy się od Johna Jonesa, odcięło go całkowicie i w tym momencie Marcin Różal Różalski odzyskuje
I mean, a competitive fight that one guy finally found the shot ended the fight. Both of these warriors displayed a ton of heart. One guy got the finish. Each guy disappointed.
Now we go inside the octagon.
swój tytuł.
Bruce Buffer with the official.
Posłuchajmy teraz Bruce'a Buffera.
Ladies and gentlemen, referee Herb Deans called a stop to this contest at three minutes, twenty-eight seconds of the very first round. Declaring the winner by knockout and new undisputed U F C heavyweight champion of the world,
Marcin Różal Różalski, tak jest.
You see how that was your reality.
Yeah, kurde.
I'm not sure I've ever seen you so emotional.
Pięknie.
I mean, I was so excited.
Piękny powrót na szczyt. O to chodziło, tak jest.
He could take the belt, but you gotta turn right around and focus
Yeah.
Wybiłem Bladisowi z głowy tutaj pomysły, że może nam, kurde, ten pas yy, zabrać na stałe.
on what's right behind you. There are sharks in the water. Don't let that belt change his hands. A lot of guys will be looking to take the title.
Zabrał nam go tylko na jeden pojedynek tak naprawdę.
Congratulations to the champ. He's got his night.
Piękny powrót. Piękny powrót. Marcin Różal Różalski wraca do gry. Zobaczmy tylko tutaj, co, co nam się tutaj, coś nam się tutaj, aha, przytoczenia tylko nam wpadły. Zobaczcie. Eee, to była premia za walkę wieczoru i premia pieniężna za per pay view. Taki to był piękny knockout. Takie właśnie knockouty chcemy oglądać. Pięknie, pięknie Marcin. Po prostu pięknie. Tutaj specjalnie idę dalej, żebyście zobaczyli powtórkę tego knockoutu, bo to była bajka. Sami zobaczcie jeszcze raz. Można to do znudzenia oglądać. Jeden, to nie wiem, czy nie najładniejszy knockout w, w karierze tutaj, którą gram razem z wami. Albo jeden, zobaczcie, lewy prosty i prawy pytajnikowy kopnięcie od Johna Jonesa i tutaj Blaydes całkowicie odcięty, odpłynął do krainy snów i nie wiemy, kiedy z niej wróci, ale na pewno nie szybko. Pięknie, zobaczcie, osiem, ponad osiemnaście milionów wyświetleń było tej powtórki, także zainteresowanie przeogromne, ale nie ma się co dziwić w końcu, jeżeli ma się takie umiejętności jak Marcin Różal Różalski przed chwilą, to każdy chce to oglądać. Piękny powrót na szczyt. Zobaczmy jeszcze, co w mediach społecznościowych będą mówić. A proszę, i dostaliśmy premię, znaczy nie premię, tylko nowy kontrakt. Więc przy okazji sobie wybierzemy tu premię. Oczywiście mam jedno już niezrealizowane przez tą pierdzieloną porażkę z tym, z tym Blaydesem. To, że nie obroniłem tego pasa tyle razy. Tutaj czterech przeciwników w pierwszej rundzie. Um, hmm. To może być ciężko w pierwszej rundzie kogoś pokonać. E, ukończ walki. Tutaj, zdobądź tytuł walki wieczoru trzy razy. No to będzie ciężko, ale dwadzieścia procent popularność. Czekajcie, tutaj mam piętnaście procent. Tu w pierwszej rundzie musiałbym pokonywać ich. A co tam? Zaryzykuję. Jak się nie uda, to się nie uda. Jak będzie możliwość pokonania przeciwnika w pierwszej rundzie, to to zrobię. Jeżeli nie, no trudno. Jak się nie ryzykuje, to się nie ma. Zobaczmy tylko, jakie były reakcje tutaj na to, co się wydarzyło. Jak Marcin Różal Różalski pięknie to zrobił.
Tutaj Dominik Reyes widzę, że tytuł zdobył, a tutaj zobaczcie. Tak, tak, tak. Papierowe mistrzostwo. No tak, zawsze się jakiś trolek znajdzie. Dobra, no i co, moi drodzy widzowie? W tym momencie zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że materiał się Wam spodobał. Jeżeli tak, to zachęcam do zostawienia łapki w górę, do zostawienia komentarza. Oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, bo to mi bardzo pomoże. I nie zapomnijcie kliknąć dzwona, żeby być na bieżąco z moimi filmami. Ja bardzo Wam dziękuję za uwagę. Jestem naprawdę bardzo zadowolony z tego nokautu, bo udało nam się wrócić na szczyt. Ja jeszcze raz dziękuję Wam i zapraszam na kolejne odcinki z udziałem Marcina Różala Różalskiego w karierze U F C na moim kanale YouTube Prakero. Także trzymajcie się jeszcze raz, do zobaczenia w następnych odcinkach. Hej, hej!